Co stanowi o atrakcyjności medycyny personalizowanej i pokładanych w niej nadziejach?
Medycyna personalizowana tak naprawdę oddaje to, co stanowi sens medycyny, ponieważ medycyna zawsze była bezpośrednim spotkaniem lekarza i pacjenta, lekarza i człowieka chorego. Natomiast lekarz zawsze stawał pomiędzy dwoma dylematami. Jednym to było to, że każdy człowiek jest niepowtarzalny zarówno w swojej naturze biologicznej, jak i istocie ludzkiej, a z drugiej strony cała działalność, cała działalność lekarza to próba przyporządkowania konkretnego chorego do grupy jednostek chorobowych. Diagnostyka to jest nic innego jak dynamiczny proces dopasowywania indywidualnego chorego do znanego z podręcznika opisu choroby i z tego konsekwencji diagnostycznych. Wydaje się, że pewne elementy medycyny personalizowanej były od czasów no, naukowej medycyny w Europie, natomiast w ostatnich czasach uzyskaliśmy narzędzia, takie jak możliwość oceny metabolizmu leku konkretnego chorego, ocenu, oceny defektów które, metabolicznych, które sprawiają, że dany lek działa albo nie może być u tego chorego podany, czy wreszcie uwarunkowań genetycznych. Myślę, że to jest początek bardzo dużej drogi, która na razie wydaje się droga, może mało dostępna, ale staje się coraz bardziej praktyczna i ona sprowadza będzie do tego, że chorego będziemy typowali najpierw po tym, jaki on jest i jaką on ma chorobę, nie tylko w sensie ogólnej nazwy, ale jego indywidualności i dobierali właściwy lek. I to jest chyba atrakcyjność, ponieważ lekarz chce leczyć indywidualnie konkretnego chorego. Dodam jeszcze, że trzy lata temu, kiedy obchodziliśmy stulecie Towarzystwa Internistów Polskich, ogłosiłem list otwarty, który nosił tytuł Człowiek jest drogą medycyny, ponieważ taka jest idea nauki lekarskiej.